Witajcie, kochani. Dzisiaj mamy nagranie Jaka duża zmiana idzie w twoim kierunku. Bum. Oczyścimy trochę dźwiękiem. Świeczka się pali, jajka na sałatkę z tuńczyka się gotują. Herbatka jest. Jestem gotowa. Kot zapatrzony w okno. Mm. Wybierzcie sobie, kochani, kartę lub kamień teraz. No i zaczynamy od pierwszego kamienia, pierwszej karty. I mamy tutaj bieda, niedostatek, zabraknie mi, nie mam nic. Ale ta karta jest tylko, wiecie, takim ostrzeżeniem. Pokazuje ci, jak ty myślisz o sobie, o swoim życiu. I mm, czasami jest tak dlatego, że tak po prostu w życiu masz, bo to z, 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 wiecie, no to <laughs> z wielu rzeczy wynika. Ale przekonania mają tu duży wpływ, ja tak osobiście uważam, bo ja widzę u siebie pracę z dobrobytem po prostu działa, tak? Więc zobaczcie, ona siedzi, tak, to jest nawiązanie do bajki, dziewczynka z zapałkami siedzi i marznie w tym kąciku, taka biedna, mała, kochana. Tutaj ta karta mówi o tym, że jeżeli odpowiednio spojrzysz, to może się okazać, że masz więcej niż tobie się wydaje. W tym moim ulubionym tarocie jest w ogóle taka scenka, gdzie ta kobieta taka łachmana siedzi przy drzwiach dobrobytu, gdzie jest wszystko, jest tego pełno. I kluczyk ma blisko siebie, ale ona go nie widzi, bo jest zapatrzona tylko w tą rozpacz, jak, jak, jak dużo ona nie ma, tak? E, no dobrze, to co, jaka duża <laughs> zmiana idzie w twoim kierunku? E, no i lecimy. Mm. Fajne są, słuchajcie, te karty. W tej chwili macie zawieszenie, tak? Więc stąd jest takie, ja nic nie mam, nic się nie dzieje, e, brakuje mi czegoś, tak? A tutaj mówi, że to zawieszenie jest tylko po to, ona wisi nad trzema górami, jeszcze oko Boga. Tak jakby po to, żeby odnaleźć swoją moc, swoją siłę, żeby spojrzeć na rzeczy z innej perspektywy. To, że się nic nie dzieje, daje wam możliwość odnalezienia w sobie tego, czego myślicie, że chcecie. Znaczy to, co... Odnalezienia w sobie tego, czego naprawdę chcecie.
I nie słuchać innych, czego wy chcecie, co czujecie, że chcecie. Zaufać sobie. Macie też yy, króla emocji. Mm, no i król emocji co? No pewnie chcecie króla emocji. <laughs> Chcecie czuć się spełnieni emocjonalnie. Król emocji to jest najwyższy poziom spełnienia emocjonalnego. Yy, nie, ale wy tu nie tylko taką kartę macie, jeśli chodzi o spełnienie, więc tutaj jakby idzie w tym kierunku, tak? Ten król emocji, on chce się pojawić w waszym życiu. Król emocji to jest ktoś taki bardzo czuły. Ktoś, kto niejedno w życiu wypił, niejedno, niejedną czarkę goryczy dosłownie. I on dużo czuje, dużo wie, ale też jest otwarty na to, żeby rozmawiać o uczuciach i widzi was, czuje was, rozumiecie? Czuje was takimi, jakimi jesteście. I nie mogę się skupić, bo <laughs> tak pięknie światło pada, że ja przez okno widzę te góry, tak, górka jest taka jakby i te drzewa się tak pięknie układają, że tam za tymi, dosłownie na horyzoncie, znaczy na, na linii końca drzew jeszcze się pojawia ocean. Po prostu. Zobaczcie, to, to, ten, ten, to wypływające z serca, nie chcę mi łapać ostrości, nie wiem czemu, wypływająca woda z serca, czyli tutaj mówi, otwórz się na odczuwanie, pozwól sobie czuć. Jak ten facet się pojawi, to też sobie pozwól na to, tak? Niech, niech to się dzieje. Eee, mag. Eee, to jest skupienie się na czterech żywiołach, ale bardziej na kreowaniu za pomocą wszystkich e, e, zmysłów, jakie masz. Czyli e, pozwól sobie odczuwać, pozwól sobie tworzyć, pozwól sobie działa- korzystać z umysłu, pozwól sobie e, być spokojna w uziemieniu. No, cokolwiek to dla was znaczy, tak? Tutaj jakby on, to jest właściwie kobieta jak dla mnie, ona kreuje, ona tworzy, ona jakby eksperymentuje, ona jest na początku ścieżki, ale ona zaczyna spróbować, bo, bo mówi sobie, a co mi szkodzi, może spróbuję, a może to jednak nie jest tak, nie ma takiej biedy, może ja jednak tam mogę coś, może jak, yy, może tam, tu gdzie jestem, coś mi, po coś tutaj jest, utknęłam, żeby właśnie zobaczyć może coś i to mnie gdzieś ma zaprowadzić i, i sobie eksperymentuję. Zaczyna jak coś, jak przyjdzie jej myśl do głowy, myśli, a jak mogłabym to inaczej przetworzyć, jak mogłabym pomyśleć w inny sposób. To jest eksperymentowanie, patrzenie na rzeczy z, z innej strony. Uczenie się kreowania swojej rzeczywistości. Uuu, <laughs> macie karty. Macie też, zobaczcie, piękną kartę. To jest dziesiątka monet. To jest karta, która mówi o spełnieniu, szczęśliwym domu, domu pełnym ludzi, domu pełnym, pełnym szczęścia. Także może być, że się więcej ludzi pojawi, że po tym bezruchu nagle i pustce będzie no, nie przesyt, ale taki dosyt, takie mm, jest dobrze. Eee, I mówi też true healing occurs. Um, dobra, prawdziwe uzdrowienie pojawia się, kiedy daję sobie pozwolenie na to, żeby odczuwać wszystko, co kryje się pod Pod tymi, pod tym, co mnie porusza, tak? To jest na takiej zasadzie, że wiecie, idziecie do sklepu, jakiś facet coś powie, czy ktoś coś powie, czy nie wiem, ktoś was, ktoś spojrzy na was krzywo, a wy ta, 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 i wybuchacie, nie? Albo ktoś bliski, ktoś coś wam powie i tu jest wybuch emocji. Zwrócić uwagę, dlaczego to się stało, skąd ta emocja, dlaczego ktoś mnie wkurzył, bo to zazwyczaj bije w nasze cienie, po prostu chce nam pokazać, co my mamy w sobie do oczyszczenia, do uzdrowienia. Czyli właśnie wtedy po, po, pojawia się prawdziwe uzdrowienie, kiedy ja sobie pozwolę faktycznie poczuć to, co mnie boli. Bo my często, nie, nic nie czuję, jestem, tak, wszystko jest opanowane, nic, wszystko jest okej. I wtedy pogrzebane. Jeszcze te, te cienie się chowają, chowają na jakiś czas, a potem jak wybuchają, to już tak naprawdę ostro. Mówi też o tym, żebyście odnalazły swoje takie miejsce, które, w którym możecie się uzdrowić, bo tutaj ewidentnie chce się uzdrowić, po, po ten podziałać yy, z tego zawieszenia i nic nie robienia i tej pustki chce się zacząć coś dziać. Więc odnajdźcie, tu jest tak jakby też mówi, odnajdź taką przestrzeń, w której ty się dobrze czujesz. To może być tak, że wasz dom stanie się taką przestrzenią, albo że traficie w takie miejsce do czyjegoś domu lub do czyjejś pracowni lub na, nie wiem, kurs jogi, do czyjejś przestrzeni, w której będziecie czuli się, że jesteście uzdrawiani, w której będziecie czuły, że to jest y, takie uświęcone, święte miejsce dla was. Takie bardzo ważne. Tak jak kiedyś chodziłam na crossfit. Dla mnie crossfit to był, sala crossfitu to była jak świątynia, słuchajcie. E, I wiem, że wielu ludzi ma różne tego typu miejsca. Znajdź takie miejsce, odnajdź je. Jak nie na zewnątrz, to w swoim domu. No i macie koło fortuny. Pięknie w tej talii zrobione. Bardzo lubię tą talię, tą co teraz dopiero zamówiłam. Piękna jest. Eee, dwa koty. Lubimy koty. <laughs> Koło fortuny. Koło fortuny mówi o szczęśliwym trafie, o tym, że coś się przetacza, że coś po prostu się chce wydarzyć. Że tak jak było, e, po prostu coś się musi zmienić. To jak było, było, to było po coś potrzebne, właśnie po to, żebyście mogli, może spojrzeli z innej sprawy, strony, coś, ale tu jest jakby konkretna zmiana. E, także e, no ta duża zmiana, no po prostu tak wasze życie do góry nogami. Tak jak teraz był spokój, to będzie szaleństwo. A jeżeli mieliście szaleństwo, to nie, tutaj bardziej wychodzi na to, że mieliście za duży spokój w życiu i tu się zacznie dziać. Po prostu. Dobra. E, też może się mężczyzna pojawić, bo ten, ten król pucharów. <laughs> Król pucharów ciągle. Dobra. E, drugi wybór, druga karta. Proszę bardzo. E, krzemień i kruk, rycerz pucharów. O, rycerz pucharów, to jest ten czaruś. No zobaczcie, jak on sobie z tym orzełkiem stoi, taki z tym konikiem w tej wodzie. Ale to może być cudowna postać. I w tej talii mi się bardziej kojarzy jak taki ciepły koleś, który chce nam pokazać, że jesteśmy wartościowe. Że jesteśmy... Zobaczcie, jak on się uśmiecha. <laughs> Mówię, hej, maleńka, chcesz się przejechać i sobie po, poganiamy za orłem? To jest po prostu taka, jeżeli nie zdarzyło wam się to nigdy wcześniej, to traficie na piękną męską energię.
Taką pełną ciepła i czułości, która wam pokaże, przy której po prostu poczujecie się dobrze, tak? Poczujecie się zaopiekowane, zadbane, może to będzie fajna randka, nie mam pojęcia, cokolwiek. Ale macie też króla. <laughs> O Boże, faceci wszędzie się teraz pojawiają w tych te związki, ja nie wiem, czy to wiosna, czy co. Znowu król. U was tym razem król e, monet. Król monet to jest taki mężczyzna, który daje poczucie bezpieczeństwa, który jest, on jest bardzo stabilny materialnie, ale też jest bardzo taki osadzony w sobie. On już tyle przeszedł, że on wie, kim jest. On nie musi nic udowadniać, on się nie wkurza, on nie, nie wrzuca głupich komentarzy, on jest taki po prostu osadzony, fajny. Taki, on wszystko rozumie, on patrzy na wszystko szerzej. Już jego jakby, no taki po prostu, taki fajny facet, z którym, którym czujemy się bezpiecznie, który też daje nam poczucie bezpieczeństwa. I tutaj moja dawna ja by się zbuntowała, ale ja nie potrzebuję od mężczyzny poczucia bezpieczeństwa. A obecna ja mówię, ja pewnie, a czemu nie, tak? Więc tutaj taki mężczyzna się u was pojawia. Dziewiątka emocji, dobrobyt się pcha. Czyli no naprawdę <laughs> dobrobyt, tam gdzie wam brakuje dobrobytu, to tam on przyjdzie, tak? To jest dobrobyt we wszelkiej formie, bo to jest dziewiątka pucharów, a ona mówi i o finansowym dobrobycie, i o takim spełnieniu emocjonalnym, żeby, żeby po prostu, zobaczcie, ona sobie wisi i po prostu przyjmuje, tak? Takie otwarcie się na przyjmowanie też tego e, fajnych ludzi wokół, a spokoju finansowego, bezpieczeństwa finansowego, takich rzeczy. No tutaj u was ewidentnie jest związek i <laughs> ja po prostu nie mogę, jakie te karty są po prostu... Może ja zacznę robić czytania, słuchajcie, na miłość naprawdę, bo to ostatnio, co się dzieje, to jest... Zresztą e, mój ulubiony pan od e, astrologii powiedział mi, że powinnam zacząć pracować e, tak naprawdę. E, z, e, związki to jest dobry kierunek, e, żeby pracować. No dobra, nie idę w to nawet na razie. Jak sobie obejrzycie filmiki moje sprzed roku czy dwóch, tam był duży bunt, bardzo duży bunt na związki, na relacje. A tu widzę, że tutaj się coś zmienia, a jak kiedy zmienia się we mnie, to też moje czytania się zmieniają. I te osoby, które są tutaj na kanale, jakby wibrują z tym, więc dziewczyny, idzie facet. Ale macie też pazia buław. Paź buław to jest taka karta, która mówi o cieple, o radości tworzenia, o radości z działania, o tym, że ja coś robię i to mi sprawia przyjemność. Ja się nie, wiecie, pędzę coś robić, tu, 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 tylko do domu spać i znowu pędzę coś robić. To jest takie podekscytowanie, takie szczęście, taka radość, że wręcz mamy pełno energii, pełno chęci do tego działania. To jest takie młodzieńcze bardzo.
No i dwójeczka, dwójeczka pucharów. I oczywiście to jest karta początku naprawdę dobrego związku, ale może być to oczywiście, nie wiem, dobrej współpracy. To może być, że znajdziecie jakąś przyjaciółkę, przyjaciela, który po prostu poda wam pomocną dłoń, będzie was wspierać, wierzcie, przez długi, długi czas i będziecie się jakby dopełniać, wy będziecie pomagać im, oni będą wam, to będzie taka równowaga. Ale z założenia ja tą kartę zawsze widzę jako po prostu bardzo dobry związek. To jest taka relacja, w której jest równowaga w dawaniu, braniu, dużo miłości, dużo czułości i wzajemne nie tyle opiekowanie się sobą, co pozwolenie sobie być sobą. Czyli ty sobie jesteś sobą, ja sobą, jesteśmy w tym razem, ale nie kontrolujemy się, nie próbujemy się oceniać, nie próbujemy, po prostu wzrastamy razem i wyciągamy z siebie to, co najlepsze. To jest bardzo fajne, bardzo fajna relacja. No i mamy księżyce w nowiu, w pełni i drzewko. Moja wiara ma moc, żeby przekształcić traumę w uzdrawianie, konflikt we wzrost i lęk w miłość. To jest cudowne. Ja dzisiaj w ogóle przygotowywałam na ten kurs tarota opisy czakry. No bo ja, wiecie, nigdy się nie uczyłam o czakrach, ja po prostu w czytaniach duszy one się po prostu pojawiały, ja je czułam, tak? I na bazie tego jakby dodawałam sobie znaczeń, gdzieś tam tu mi coś padło, tam mi coś padło. Ale dzisiaj sobie na bazie karty robiłam te opisy i to jest niesamowite, bo też dostałam kiedyś od przyjaciółki taką modlitwę oczyszczającą, jakby, że wiecie, światłem można poprosić energię światła i miłości, żeby przetransformowała wszelkie lęki, wszelki ból, wszelkie, wszystkie, wszelkie zabrudzenia w nasz, naszej aurze. Przetransformowała je, oczyściła i przetransformowała w tą czystą energię światła i miłości. Mamy taką możliwość. I właśnie w tych czakrach też czytałam, że ta nasza czakra korony też jakby ma taką możliwość, ona jest z tym silnie połączona. Dobrze jest ją zrobić też przez nią można, tak? I tutaj mówi, moja wiara ma moc przekształcania traumy w uzdrowienie, czyli oczyszczanie, tak? Rozświetlanie tego. Przekształcanie konfliktu we wzrost, tak? Czym jest rozdarcie konfliktu? To jest masakra, a potem nagle wow, nauczyłam się tego, tego, tak? I ma moc przekształcania lęku w miłość. Bo lęk jest czym? Lęk to jest bardzo niska wibracja. Jak się boimy, słuchajcie, to możemy się nawet rozchorować. To bardzo zaniża, o Jezu, jak to zaniża wibrację. Ja często, kiedyś to sprawdzałam przez jakiś czas, to trzykrotnie niższe miałam. To już nieraz mówiłam w filmikach, także jak się czujecie lęk, to usiąść i po prostu naświetlić to światłem, energią światła i miłości. Eee, I dać sobie miłość. I zaufać, że, zaufać, że wszechświat was kocha i że przecież was nie zostawi, że wam pomoże. Poprosić anioły o, o pomoc, o, o współpracę. Z taką miłością, z czułością, ale z też wiarą, że to jest możliwe, że wy nie gadacie tak ta, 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 tylko że to poczujcie, że to jest możliwe. Nie w tym właśnie lęku, tylko poczujcie, że to jest możliwe. Dobra, rozgadałam się. Macie też energię żeńską. No właśnie, bo to mogą być jakieś lęki, traumy związane ze związkami, a tu nagle przychodzi ten król, który chce wami się zaopiekować, dać wam poczucie bezpieczeństwa i pięknie się z wami wymieniać energią. No i wiecie, głupiejecie, więc tutaj oddychamy.
<laughs> I mówi kobieca energia. Także tutaj ta żeńskość, ten facet też was rozpali tą kobiecość i jeszcze to wszystko się naprawdę szybko zadzieje, bo tak jak mówiłam, że co, co tak, no tytuł jest, prawda, taki jaki jest w filmiku, a mamy tutaj jeszcze u was bardzo szybko to się zadzieje. To są, to jest kwestia prawdopodobnie tygodni. <laughs> Powiedziałabym, szybko się zadzieje. Mam takie wrażenie, że do wiosny najpóźniej. E, no dobra, ale to są czytania ogólne, pamiętajcie o tym. E, dobrze. Trzeci wybór, trzecia karta. Paź buław, czyli ta sama energia, co była wcześniej. Bardzo dynamiczna, piękna energia. Pełna działania, pełna chęci życia, pełna chęci tworzenia, działania, robienia, nie wiem, po prostu coś nas was tak wciągnie, że będzie tylko, to będzie po prostu wow, ale fajnie działam, robię. Nie jest takie, wiecie, nic mi się nie chce, nie chce mi się wstać. Wręcz przeciwnie, cudowna energia działania, cudowne uczucie w ogóle też w ciele, nie? Takie młode. Biały, biały opal. Bardzo, bardzo lubię ten kamień. Bardzo go lubię. Jest on, och, te kamienie mają tak cudowną energię, te opale. Dobra, wy macie nowy początek, czyli u was bezsprzecznie idzie w życiu nowy początek i to taki, zobaczcie, tak, tu już nie ma dyskusji, ona właśnie działa, lep, pędzi, tak? Ona pędzi w ten nowy początek, tu już koniec pustyni, idę sobie w, w ogóle w nieograniczone możliwości, ta ścieżka jest pełna kolorów, pełna wszystkiego. No ta piątka mieczy, ona mi ta karta w tej talii, jak mi tak nie pasi. Ta piątka mieczy to jest takie, ja siebie sama ograniczam. Ja sobie nie pozwalam na to, żeby spokój się we mnie pojawił. A tak jakby ten wszechświat yy, nie pozwoli ci być wiecznie w smutku. On ci po prostu wepchnie w takie spokój. Medytacja tutaj bardzo zalecana. No właśnie mówi, potrzebujesz balansu, potrzebujesz spokoju, potrzebujesz samotności, potrzebujesz odnalezienia światła w sobie. To są dwie bardzo ważne karty, mówiące o tym, że ten spokój po prostu przyjdzie teraz w końcu, tak? Może był długo go nie mieliście, a tutaj przyjdzie, w tej radości tworzenia przyjdzie też spokój. To może jedno być powiązane z drugim. Ja pamiętam pierwsze czytanie takie miałam, jedno z pierwszych czytań tarota, jakie nagrywałam i tam byłam w szoku, bo ta pani się pytała też o swoją córkę i tam mi pokazała po prostu, że ona musi zacząć coś działać, kreować, że ona musi zacząć coś robić. To jeszcze było zanim zaczęłam robić neurografiki, kursy. Eee, I było pokazane, że ona musi zacząć coś najlepiej malować, rysować eee, i że to przekształci w ogóle jej całe spojrzenie na... że to jej po prostu pomoże. I jak zaczęłam robić te kursy neurografiki, to zrozumiałam, o co chodzi w tych kartach, bo ja wtedy tego nie rozumiałam w ogóle. Że to kreowanie, działanie właśnie sprawia, że nasz, nasza e, świadom, nasz świadomy, nasze ego uspokaja się, wycisza i nasza podświadomość może do nas dotrzeć, więc jakby podświadomość to jest czyste, czysta, czysta energia połączona ze źródłem, wiecie, to, czyli tam nie ma, tam są takie lepsze przekazy, nie, ja jesteś zła, jesteś okropna, nikt cię nie lubi, nikt cię nie kocha, tylko jest, świat jest dobry, wiecie, ta energia miło, y, źródło jest pełna miłości, takie rzeczy. Więc tutaj warto, to działanie u was coś wzbudzi takiego, że odnajdziecie balans, odnajdziecie ten spokój w sobie, tak? I to światło w sobie, światełko, które może właśnie długo było zgaszone. No i macie też kartę Jestem tym, który śni swój sen. Czyli to wy jesteście panami swojego życia, swoich snów, swoich marzeń. Wyłączyłam, słuchajcie, te jajka, bo ile można, nie? Na tą tę sałatkę z tuńczyka gotować. Tutaj po prostu mówi, że jest jakiś ważny czas dla was, tak? Ehm, jeszcze macie księżniczkę buław, która też <laughs> jest tą samą energią. To jest ta sama energia. To są te same energie. To są te same energie, tylko w tej talii jest dużo bardziej spokojna ta, ta, ta. E... Czy tutaj ewidentnie mówi, tutaj nadchodzi czas działania, ale takiego działania, który da ci spokój, który da ci wytchnienie. E, to jest bardzo ważny czas. Także cokolwiek przyjdzie do was, jakiś kurs, czy nie wiem, zaczniecie rysować, malować, pisać, może pisanie jest super, bardzo wycisza, bardzo zmienia perspektywę. E, to da wam ten spokój i balans, którego tak bardzo potrzebujecie, tak? Więc to będzie ta duża zmiana u was akurat, odwrotnie niż w jedynce na przykład. Tak, no tak, kochani, to takie, takie szybciutkie czytanko. E, życzę wam bardzo miłego dnia. Właściwie weekendu już nie, środa, dobra. Miłego dnia. <laughs> E, polubcie, zasubskrybujcie, polećcie komuś kanał, jeżeli jeszcze macie taką możliwość. Zapraszam oczywiście na czytania prywatne. Wszystkie informacje znajdziecie na stronie tylko dobra energia kropka p l. Pozdrawiam serdecznie.